Jesteśmy na cmentarzu parafialnym w Jedwabnem. No niestety nie doszukałem się początków, kiedy został ten cmentarz założony. Taką drobną wskazówką może być to, że pierwszy kościół, jaki powstał w Jedwabnem, to powstał w 1417 roku. Był to kościół drewniany. No to być może jakieś początki już wtedy tego cmentarza były, ale niekoniecznie. Potem już taki porządny kościół rozpoczęła się budowa tego kościoła, który jest obecnie teraz w 1926, a ten kościół został zakończony, a budowa w 1935 roku. Być może wtedy, no już na pewno istniał wtedy ten cmentarz. Z taką ciekawostką tego cmentarza parafialnego jest to, że w północnej jego części znajduje się taki wydzielona część tego cmentarza, gdzie zostali pochowani żołnierze armii niemieckiej polegli w 1915 roku. Cmentarz żydowski w Jedwabnem, Kirkut. On znajduje się przy ulicy Krasickiego, tuż obok miejsca, w którym 10 lipca 1941 roku dokonano właśnie mordu na jedwabieńskich Żydach. Kirkut powstał w XIX wieku. Ostatni pogrzeb na cmentarzu miał miejsce w 1941. Przed 1939 cmentarz był ogrodzony niskim parkanem. Bramę wejściową na teren nekropolii wieńczyły tablice z 10 przykazaniami. W czasie II wojny światowej uległ dewastacji. Jest zarośnięty teraz, jak widać, zagajnikiem leszczynowym. Na terenie cmentarza zachowało się jedynie kilkadziesiąt nagrobków, najstarsze z nich z 1847 roku. Wykonane zostały z kamieni polnych, a napisy wykonano w języku hebrajskim. Cmentarz sąsiaduje bezpośrednio z miejscem spalenia Żydów w czasie pogromu 10 lipca 1941 roku.
Jesteśmy na miejscu, gdzie 60 lat temu, właściwie w 60. rocznicę tragicznych wydarzeń w Jedwabnem odsłonięto właśnie ten pomnik. Jestem z mamą Teresą Magierską-Chorosz. 3 lata temu nagraliśmy i umieściliśmy na YouTubie wspomnienia mamy, która jako 15-letnia dziewczyna oglądała właśnie te straszne wydarzenia w Jedwabnem. Pomnik, jak już wspomniałem, odsłonięto w 60. rocznicę. Tak on właśnie wygląda. Prosta stela, a na niej od czoła symboliczna dębowa macewa kojarząca się ze spalonymi drzwiami. Na jednym z jej boków napisany w jidysz i po hebrajsku tekst modlitwy za zmarłych, na drugim krótka inskrypcja w trzech językach pamięci Żydów z Jedwabnego i okolic, mężczyzn, kobiet i dzieci.